Siemanko, siemanko, z tej strony Skylake, a ze mną jest
Cichy.
i Melon. Oczywiście go już pamiętacie z pierwszego odcinka. Dzisiaj będziemy robić bazę i tak dalej. Co jeszcze będziemy robić? Haha.
To chodźcie gdzieś, chodźcie, idziemy robić bazę. Najpierw itemy idziemy, itemy pozbierać. Później chodźcie bazę zrobić, dobra?
Okej.
Ja będę już drzewa ścinał, ten, a wy zbierajcie drewno, dobra?
Okay. Aha.
Ej.
Czekaj, bo Melon tam gdzieś idzie. Czekaj, ja chcę kapelusz.
No dobra, to ja tutaj już te będę drzewa ścinał, a wy drzewo zbierajcie, ja też będę zbierał, dobra?
O. Jedzenie już mam. O, mam mapę. I jakąś łopatę.
Chodźcie itemy, chodźcie drzewo zbierać, a nie będziecie.
Czekaj, ja mam już dużo miejsca, tylko czekaj, butelka ko ko Coca-Cola.
Komu później dawać te, te drzewo?
Ser. Dobra. No to już tak...
Komu później dawać drzewo?
O. Co to? Ten half. A ty, y, ty masz sport shota? O, łuk. Będziesz chciał łuk?
Co mówiłeś?
Będziesz chciał łuk?
No, no, bo ja zwykle lubię strzelać. Daj.
Jeżeli jesteś moim widzem, widzem, to, to wbijaj na ten serwer tutaj, o. Mhm.
Do kogo mówisz to?
Co?
Do kogo ty to mówisz?
Nie, do, do widzów. O, masz. Jaki typ, Melon? Nagle typa zauważyłeś, no.
Ej, chodź, ci drew, drewno dam.
Czemu mi?
Ja plecaka nie mam, to musisz ty wziąć.
No dobra. Wow, Boże, człowiek. Nie mam już miejsca. To masz ten wiosło. Masz wiosło. Ej, bo na kampingach najczęściej jest ten, motorówka. Takich przy wodzie.
No, jest motorówka też.
Taka nowa czarna.
Patrz, ten melon już jest.
Wow. Jak on tak szybko tam dobiegł?
Bo normalnie wszystko na, na fulla ulepszone i...
A ja nic nie mam ulepszonego prawie. Czekaj. Nic.
Skylake, ja wiem, gdzie będziesz budował bazę. O tutaj. Pa, tutaj jest dobre miejsce na bazę.
No w sumie. Takie fajne, fajne.
Dobra, tu dawaj już buduj te powierzchnie. Ja będę ci zrżynął drzewa.
Okej.
Dobra.
Spoko. Więcej drewna. Czekaj. Ło. Haha.
Chłopie, wiesz, ile tu masz już drewna le- leży ci?
Ym. Czekaj, pierwsza, druga.
Melon, chodź zbierać drewno.
Mam jakiś kantin. Mm, bez wody. Ło, ile tu, tutaj drewna jest. Człowieku.
Dobra, to już na razie nie będę ścinał.
Nie, ścinaj, ścinaj.
Dobra.
Jeszcze jedna belka. Kilka belek może. Kurde, mi się nie chce.
Ja też będę zbierał, bo dużo tego jest.
No. <laughs> Fajnie, że jest dużo. Lubię dużo drewna. Pola mi się robić live'y. O, dobrze.
Tu masz jeszcze drzewo, ci tam leży.
Czekaj. I to duża będzie ta baza. Albo nie, już nie, już nie robię.
Ja idę ci po drzewo.
Teraz takie coś. Dobra.
Gdzie jest? O, tu. Dopiero tu.
Tu. Wiecie, ile tu jeszcze drzewa leży?
Patyki chyba niepotrzebne.
Melon, daj mi plecak, jak go nie korzystasz, ja będę drzewo zbierał. I ci go oddam. Dobra, ja cały plecak naładuję wam drzewa.
Spoko. U. Czemu ty tutaj wyrzuciłeś to? O, sikierka, no. O, plecak. Dzięki, panie.
Ja też mam plecak.
Travel packa. On to kupuje, czy co? Co on, skąd on to ma? Można coś kupować, czy co? Czekaj, łopatę wyrzucę, wezmę to. A. A, okej. O, dziękuję.
Chodźcie, dam wam drzewo.
O, dziękuję za to. Dobra, dawaj tu, już. O Boże, ile ty tego jeszcze masz? Już mam missing space. Czekaj, zrobię pienki.
Idź, idź, idę jeszcze po drzewo.
Kilka pienków. Kim ten?
Dzięki.
Aha, okej. Drewno. Kurde, chyba za dużo. Chyba będziemy mieć tutaj wejście. Chyba tam na dole było. Tu. Albo nie. Tam pas pasowało.
Co mówiłeś?
Mm, nie, że tutaj pasowało takie coś. A, tutaj okienka.
Hej.
Po co dwie pary drzwi? Melon. Pora... Po co ci dwie pary drzwi? No po co tutaj są dwie pary drzwi? Nie ogarniam trochę. To na drzwi. Lepiej, no.
I ale to za baza będzie zarąbiście wyglądać.
Lepsze. Dawaj drewno! Dobra, missing space. Czekaj. Czemu nie na dole?
Coś się tu chyba zepsuło wam.
Czy musisz ciągle być przeciwny mojej tego domku? No, więcej drewna.
No już ścinam.
Już ci tam pomogę, kurde. Ta baza już fajnie wygląda.
Niech Melon ścina.
Dajcie mi piłę łańcuchową, czy coś. To ja tutaj ci masak- masakrę zrobię. Drewno. Lol.
Yy, Skylake, chodź po drzewo.
Czekaj. O, drzew... Drzewno. Czy tylko ja się troszczę tym domem. Drewno. O, ser.
Kto mi wziął jedzonko?
No masz. Cichy. Cichy, jeszcze ten ser.
Musimy jakoś respy zrobić.
Czekaj.
Po co dwie pary drzwi?
Nie wiem, bo Melon se da, ma taką zachciankę. No. Jak to będzie dziwnie wyglądało, Melon, wiesz?
Eee, Melon dobrze myśli na razie.
Co? Jak?
Dobra, ja idę po drzewo.
Okej, nie ogarniam. Aha, myślałem, że... A, bo on to postawił. Pienik. Drzewno. Drewno. Daj mi teraz drewno. Dobra. No to może i skończymy odcinek. No to...
Co?
Może i skończymy odcineczek.
Dobra, wywaliło mnie.
Dobra, no to subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę. Ze mną dzisiaj był... Ze mną dzisiaj był Cichy oraz Melon. No to narka.